Pamiętacie może sprawę słynnej nadbudowy przy osiedlu Teatralnym dziewiętnaście? Otóż w tym miejscu kiedyś była stołówka Kombinatu Budownictwa Społecznego. No i ten budynek od dawna jest wpisany do ewidencji zabytków, jednocześnie też stanowił taką integralną część Nowej Huty. Ale pomimo tego Urząd Miasta w roku dwa tysiące siódmym wydał pozwolenie na rozbudowę i nadbudowę tego budynku, co doprowadziłoby do bezpowrotnego zniszczenia tej niepowtarzalnej tkanki Nowej Huty. Dlatego, kiedy deweloper w roku dwa tysiące osiemnastym rozpoczął prace budowlane, no to mieszkańcy zaczęli masowo protestować, a my oczywiście razem z nimi. Wydawało się, że cała sprawa będzie miała szczęśliwy finał, bo pod wpływem presji ze strony mieszkańców Urząd Miasta wycofał się ze swojej wcześniejszej decyzji. No ale niestety w roku dwa tysiące dwudziestym drugim doszło do zwrotu akcji. Otóż deweloper odwołał się do sądu i chociaż przegrał w pierwszej instancji, to ostatecznie Naczelny Sąd Administracyjny unieważnił decyzję władz miasta. No i wyobraźcie sobie, że obecnie doszło do kolejnego, tym razem pozytywnego przełomu. Mianowicie nadzór budowlany po kolejnych protestach mieszkańców nakazał wstrzymanie tej budowy. Jednocześnie wydał też decyzję o zabezpieczeniu jej i to już zaczyna budzić pewne wątpliwości, bo elementami tego zabezpieczenia mają być na przykład takie rzeczy jak dokończenie stolarki okiennej i drzwiowej, czy też dokończenie obróbek blacharskich. No i pojawia się pytanie, czy tak naprawdę ta decyzja nadzoru budowlanego nie będzie stanowiła pretekstu dla cichej kontynuacji budowy. Ostatnio pojawił się też kolejny problem. Mianowicie na dachu deweloper zamontował kilkanaście klimatyzatorów bez uzyskania odpowiednich pozwoleń, co potwierdził nam w piśmie Wydział Architektury. Obiecuję Wam, że dalej będę razem z mieszkańcami walczył w tej sprawie i będę Was przy okazji informował o efektach tej walki.